Co to jest SMM? SMM, Social Media Marketing, to marketing, którego celem jest pozyskanie, utrzymanie klientów i sprzedaż w mediach społecznościowych. SMM nadaje się dla wszystkich firm B2B, sklepów internetowych, serwisów i mediów. Dlaczego firmy potrzebują social media? Promowanie treści. Odpowiadaj na infomercials. Uruchom reklamy. Cele i zadania SMM. Głównym celem SMM, jak każdej reklamy, jest to, aby firmy zarabiały więcej pieniędzy. To są zadania, które można rozwiązać dzięki SMM. Zwiększenie ruchu. Budowanie lojalności odbiorców wobec biznesu. Zwiększenie poziomu zaangażowania. Znajdowanie klientów i generowanie leadów. Czym zajmuje się specjalista od SMM? Wybiera posty do publikacji. Zarządza procesem tworzenia treści. Monitoruje i odpowiada na artykuły informacyjne w imieniu firmy. Odpowiada na pytania subskrybentów. Monitoruje skuteczność różnych sieci społecznościowych.